Największym polskim producentem sadzarek do cebuli jest Krukowiak. Firma z Brześcia Kujawskiego buduje tego typu maszyny od 10 lat. Jednego z jej użytkowników odwiedziliśmy podczas usługowego wiosennego sadzenia dymki. Rolnik spod Włocławka zakupił maszynę pięciorzędową, jednak w ofercie są także konstrukcje o innej szerokości roboczej. Sadzarka wyposażona jest w zbiornik o ładowności 175 kg. Wygodny jego zasyp cebulkami z worków raszlowych umożliwia podest roboczy. Wysoki pracownik nie powinien mieć jednak większych problemów z tym zadaniem także z pozycji gruntu. Wszak przy opuszczonej maszynie wysokość załadunku wynosi 1,35 m. Wibrujące elementy na dnie zbiornika zapobiegają blokowaniu się cebulek przy kanałach dozujących. Sercem sadzarki są odpowiedzialne za utworzenie ciągłego strumienia materiału drgające rynienki. Od czasu do czasu zdarzają się jednak zakłócenia w przepływie i potrzebna jest wówczas interwencja siedzącego na podeście pracownika. Podczas naszej wizyty dawkowanie cebulek utrudniał wypuszczony przez nie szczypior. Do przedniej części dna rynienek producent przynitował gumowe wstawki amortyzujące. Z wibrujących zsypów cebulki wpadają do plastikowych lejków, przez które materiał przelatuje do redlic. Każdy z bruzdowników dociskany jest do podłoża parą sprężyn śrubowych. Maksymalna głębokość odkładania dymki wynosi 10 cm. Parametr ten ustawiamy osobno dla każdej redlicy. Dodatkową możliwość regulacji dają nastawne boczne koła. Odpowiedzialne są one za zmianę docisku redlic do podłoża. Bruzdowniki połączone są indywidualnie z pneumatycznymi rolkami kopiującymi, dzięki czemu poszczególne sekcje mogą niezależnie dostosowywać się do nierówności terenu. Elementem zamykającym cykl roboczy jest mocowany łańcuchami do maszyny swobodnie wleczony stalowy wał. Do jego zadań należy zamykanie napełnionych cebulkami bruzd oraz zagęszczanie wierzchniej warstwy gleby. Współpracujący z sadzarką Ursus C-330 radzi sobie dobrze z podnoszeniem ważącej z pełnym zbiornikiem blisko 600 kg maszyny. Na uwrociu pracownik musi jednak zejść z pomostu kontrolnego. Przy naszej wizycie Błażej Wesołowski sadził cebulę w dawce niespełna 800 kg na hektar, utrzymując prędkość jazdy na poziomie 5 km na godzinę. Duże, regularne, płaskie pole sprzyjało szybkiej i sprawnej pracy. Zestaw ciągnik-sadzarka uzyskiwał wydajność sięgającą 0,7 hektara na godzinę.